Salwy honorowe. Trzema. Ładuj. Salwo. Pal. Ładuj. Salwo. Pal. Ładuj. Salwo. Pal. Zabezpiecz. Broń. Na pas. Broń. Przez pierś. Broń. Drugi szereg. Krok na wprost. Marsz. Kompania. Spocznij.
Salwę honorową wykonała kompania honorowa pod dowództwem podporucznika Mariusza Dolińskiego, wystawiona przez czwartą Kompanię Rozpoznawczą drugiego Hrubieszowskiego Pułku Rozpoznawczego. Poczet sztandarowy w składzie: dowódca pocztu plutonowy Rafał Chrzanowski, sztandarowy starszy szeregowy Krzysztof Wasilewicz, asysta starszy kapral Tomasz Kazak. Uprzejmie proszę